Państwu tutaj przedstawić w sprawach różnych. Będzie mi się o nim bardzo mówiło trudno, bo sytuacja nie jest prosta i naprawdę bardzo mało komfortowa. Eee, I proszę mi wierzyć, naprawdę niełatwo mi się o tym mówi, ale taka moja rola i taka jest potrzeba. Otóż chciałem Państwa prosić o zaopiniowanie wniosku dotyczącego zwolnienia z funkcji dyrektora Powiatowego Urzędu Pracy panią Alicję Karp. Tak brzmi wniosek, a teraz krótkie uzasadnienie. To może Pani to położyć, bo mi to trochę przeszkadza. Uzasadnienie właściwie, uzasadnienie właściwie składa się z dwóch punktów. Po pierwsze, do, wynika to z mm, zakończonej trzy tygodnie temu kontroli przeprowadzonej przez pracowników starostwa w Powiatowym Urzędzie Pracy. Kontrola dotyczyła właśnie dwóch zagadnień. Prowadzenia spraw administracyjnych, jak również gospodarki finansowej. No i muszę przyznać, że wyniki są złe, a w niektórych punktach nawet bardzo złe. Oczywiście stosowne wyjaśnienie pani dyrektor złożyła. Niestety w większości, moim zdaniem, nie tylko mm, one są po prostu nie do przyjęcia, jak gdyby nie zostało to przyjęte przez yy, starostę. Dotyczyło to, jak powiedziałem, głównie finansów. Są tam takie błędy, że tak powiem, i nieprawidłowości, których nawet się nie spodziewałem, że, nie spodziewałem, że mogłyby się zdarzyć. Potem sprawa dotyczy zatrudnienia kierowcy, używania samochodu służbowego do różnych celów i tak dalej, i tak dalej. Nie chcę tutaj rozszerzać, bo to nie, myślę, że to nie jest miejsce i czas, żeby dokładnie o tym mówić. W każdym razie, uzasadniając swój wniosek, powołuję się na złe wyniki tej kontroli, a nawet można powiedzieć bardzo złe, złe niektórej części, bo jednym z wniosków mm, przedstawionych mi przez kontrolującego jest mowa o tym, że zwolnienie mogłoby nawet nastąpić, że starosta może, tak tam jest to w ten sposób określone, może zwolnić dyrektora Powiatowego Urzędu Pracy w trybie z artykułu pięćdziesiątego drugiego Kodeksu Pracy. To jest mm, pierwsza część uzasadnienia, a druga dotyczy innej wizji jak gdyby i schematu organizacyjnego w ogóle, mm, a dotyczy, a jest to związane z sprawniejszym zarządzaniem tą jednostką w tych trudnych warunkach gospodarczych, społecznych i tak dalej, i tak dalej. Myślę tutaj o kryzysie, który no niestety nas dotyka, może tak nie wszystkich jeszcze, może tego nie widać.
Mam nadzieję, że gorzej nie będzie, ale jest ciężko. Tutaj oczywiście mógłbym jeszcze długo mówić o, o problemach finansowych powiatu w ogóle. Wspomnę tylko o kilku zdaniach, że owszem, jest przyjęty budżet powiatu na dwa tysiące jedenasty rok, ale nawet na te zadania, które tam są, brakuje pieniędzy, że są to, bo są to pieniądze wirtualne. To słowo wirtualne budzi ostatnio spore zainteresowanie, nawet uśmiech niektórych na twarzy, jak to jest możliwe, że do takiej sytuacji do, mm, żeby ta, taka sytuacja miała miejsce, ale niestety tak jest. Brakuje nam w tej chwili kilkunastu milionów na potrzeby bieżące na dziś. Podam jeden przykład. Są zapisane dwa zadania drogowe na terenie miasta Lubina, na które mamy zagwarantowane już i są te pieniądze zapisane w budżecie, pięćdziesiąt procent środków tych zewnętrznych, unijnych, natomiast drugie pięćdziesiąt procent jako wkład własny to powinny być pieniądze powiatu. Tych, tych pieniędzy nie ma. Mimo że są zapisane w budżecie. Są, są zapisane w taki umiejętny sposób dotacje z jednostek samorządu terytorialnego, czyli konkretnie miały pochodzić od prezydenta miasta, wójta, burmistrza, może kogoś innego. Ale niestety te osoby nawet o tym nie wiedzą, że miałyby nam taką przysługę zrobić. I to jest, to jest taki poważny błąd w tym budżecie. Ale mówię o tym, oczywiście tutaj ten wniosek nie uratuje sytuacji drogowej, ale mówiąc o tym, chciałbym Państwu tutaj uświadomić o, o rzeczywiście bardzo trudnej sytuacji finansowej powiatu i w związku z tym potrzebą reorganizacji e, zmierzającej do sprawniejszego i bardziej ekonomicznego zarządzania tymi jednostkami, również Powiatowego Urzędu Pracy. Bo nie możemy tolerować takiej sytuacji, jaka panuje obecnie, że w tym urzędzie zatrudnionych jest pięćdziesiąt dziewięć osób. Oczywiście to nie jest wina, że tak powiem, bezpośrednia pani dyrektor, ale w jakimś sensie tak, bo przez ostatnie cztery lata, z tego co mi informowała kilka tygodni temu, no taki stan zatrudnienia e, utrzymywała. E, efektów tej pracy no może nie widać do końca. E, oczywiście to też nie jest winą pani dyrektor, to muszę wprost powiedzieć, to, że bezrobocie rośnie, bo już mamy dziewięć przecinek sześć. Rośnie i to w tak dosyć zastraszającym szybkim tempie. Ale tu wiele czynników tutaj. Um, no i krótko mówiąc, widzimy inną osobę, która naszym zdaniem będzie mogła sprostać tym wymaganiom w celu zmiany organizacyjnej, struktury organizacyjnej. Wiąże się to również, tak jak już tutaj zacząłem wspominać, o mm, zmniejszeniem liczby pracowników i to zdecydowanym. Na dzisiaj wiem, i to wiem na pewno, bo to nie, ja nie jestem fachowcem w tej branży, ale po konsultacjach ze specjalistami można by zwolnić z Urzędu Pracy. Powiem wprost, no brutalnie to brzmi. I tak jak powiedziałem, nie jest mi to łatwo o tym mówić, bo te osoby wrócą pewnie innymi drzwiami, ale dwanaście osób bez bólu, że tak powiem, czy uszczerbku na działalności tej jednostki.